Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym niedzielnym dyżurze dietetycznym. Ja nazywam się Patrycja Baka, jestem dietetykiem klinicznym i psychodietetykiem w Palecie Diet. Dzisiaj porozmawiamy na temat zmiany, a tak dokładnie na temat etapów zmiany, którą każdy musi z nas przejść, aby dojść do swojego celu. Inspiracją do nagrania tego filmu byli tak naprawdę moi pacjenci i wizyty z tego tygodnia, na których często padło pytanie, co się dzieje z naszą motywacją? Dlaczego czasami ona jest większa, czasami ona jest mniejsza? I jak to zrobić, żeby ta motywacja była większa? Z tymi pytaniami często, myślę, każdy dietetyk czy psychodietetyk spotkał się na swojej drodze, w swojej drodze zawodowej, ale myślę, że to też jest bardzo cenna informacja dla naszych pacjentów, aby po prostu wiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Dlatego zapraszam do oglądania tego filmu. Na pewno trzeba zacząć od tego, że proces zmiany często nie trwa tylko kilka tygodni, tylko kilka miesięcy, tak? Dlatego tak naprawdę, kiedy my podejmujemy ten pierwszy krok, często nasze życie zupełnie różni się od tego, które będzie za kilka miesięcy. Ponieważ nasze życie wygląda tak, że on się cały czas zmienia, tak? Mamy różne zobowiązania, różne trudne sytuacje życiowe, które powodują, że to nasze życie jest zupełnie inne tak naprawdę w każdym miesiącu, tak? I w sytuacji, kiedy najczęściej pacjenci podejmują u nas współpracę, mają troszkę więcej czasu, często mogą więcej energii poświęcić właśnie na zmianę tych nawyków żywieniowych, a po kilku tygodniach często pojawiają się różne trudności, tak? Takie trudności życiowe, życia tak zwane, kiedy właśnie tą ich energię nie mogą już tak dysponować stuprocentowo na tą zmianę nawyków żywieniowych, tylko muszą właśnie tutaj ją podzielić na inne aspekty życiowe. I w tym momencie, kiedy właśnie dochodzą do naszego życia różne dodatkowe bodźce, których wcześniej nie było, te nasze etapy zmiany właśnie mogą się różnić. Dlatego bardzo ważna jest aktualizacja naszego jakby statusu życiowego, ponieważ ono się cały czas zmienia i musimy mieć to na uwadze, tak, że to jest długoterminowy proces. No oczywiście w zależności od celu, ale często to jest długoterminowa praca. Dlatego ważne jest to, żeby też wiedzieć, jak te etapy wyglądają. Teraz może przejdziemy do tych właśnie takich trochę teoretycznych aspektów, a później powiem, jak Na tym nawrocie, tak? Na tej nawrocie tej naszej motywacji po prostu pracować i nad czym się tutaj zastanawiać, żeby wrócić do tej naszej motywacji. My jako specjaliści wyróżniamy różne fazy motywacji u pacjentów i w zależności od tej fazy w taki odpowiedni sposób z każdym pacjentem pracujemy. Ale żeby tutaj mieć taką mniej więcej wizję tych etapów i wiedzieć, jak one mniej więcej wyglądają, pokrótce Państwu tutaj opowiem, tak? Pierwszy etap procesu zmiany jest moment, w którym jakiś problem występuje, ale na przykład widzą to osoby z naszego otoczenia, widzi nasza rodzina, nasi znajomi, ale my tego problemu nie widzimy, my go nie dostrzegamy, nie czujemy, że potrzebujemy coś zmienić. Kolejnym etapem jest moment, w którym zaczynamy coś dostrzegać, tak? Widzimy, że potrzebujemy jakiejś może zmiany, ale my totalnie nie mamy planu. Kolejnym etapem jest moment, w którym my wiemy, że potrzebujemy tej zmiany dla siebie, chcielibyśmy to zrobić, mamy plan i zabieramy się do tego. Kolejnym etapem to jest tak zwany etap działania, tak? Czyli to jest moment, w którym po prostu podejmujemy kroki w kierunku zmiany. Następnie jest moment, w którym my jakby utrzymujemy to działanie, cały czas pracujemy, pojawiają się różne trudności, ale my sobie z nimi dajemy radę. Widzimy różnicę pomiędzy momentem, w którym my jesteśmy teraz, a momentem, w którym byliśmy na początku albo przed podjęciem po prostu tutaj pierwszego kroku. Ale widzimy te trudności, zdajemy sobie sprawę. Ostatnim etapem, fazą jakby też motywacji jest tak zwany nawrót, tak? Czyli moment, w którym my wracamy do naszych starych nawyków żywieniowych. I jak tutaj można sobie to zobrazować, to nasze fazy motywacji to jest koło, tak? Tak naprawdę my z momentu, w którym działamy, w którym my utrzymujemy to działanie, możemy zawsze wrócić do pierwszego etapu. I trzeba mieć, myślę, tą wiedzę, bo jest to bardzo ważna rzecz. Pierwszym krokiem do takiego powrotu do naszej motywacji jest na pewno to, żeby sobie zaktualizować tak zwanie nasze życie, czyli się zastanowić, co się zmieniło w momencie, kiedy ja podejmowałem ten mój cel, a teraz, tak, jak się moje życie zmieniło, czy po prostu mój cel nie jest w tym momencie dla mnie na przykład nierealny, tak, czyli na przykład wtedy w takiej sytuacji obniżamy sobie trochę nasz cel, dzielimy sobie go na etapy, realizujemy sobie troszeczkę po prostu to w inny sposób. Zastanowić się w takiej sytuacji, jakie mam przekonania, jakie przekonania spowodowały, że ta moja motywacja spadła. Czasami nasz mózg podświadomie lubi nam płatać takie figle, tak? Czyli po prostu zaczynamy negatywnie o czymś myśleć, nie wiem, nie schudnę, ponieważ Nie mam czasu, nie mogę ćwiczyć tyle razy, ile sobie założyłem, na pewno no to jakby klapa jest, tak? Generalnie ważne jest to, żeby umieć wychwytywać takie właśnie negatywne przekonania i postarać się je przeanalizować i zmienić na takie wspierające, na takie pozytywne. To też jest bardzo ważny klucz po prostu tutaj do tego powrotu naszej motywacji. Kolejno warto się zastanowić, czy nie pojawił się jakiś lęk. Często właśnie proces zmiany nawyków żywieniowych, ale jakości życia w naszym życiu powoduje jakieś lęki, które wpływają na nasze ograniczenia, to również później na przekonania, więc to się z tym łączy, ale warto również też się zastanowić, czy ja się czegoś nie obawiam w moim życiu, czy po prostu ta zmiana nawyków nie spowodowała jakiegoś lęku, który może mieć właśnie takie negatywny wpływ na moją motywację. Dodatkowo warto jest się zastanowić nad celem, który przywiódł nas, jakby spowodował ten pierwszy krok, bo często w procesie właśnie zmiany często ten cel gdzieś po drodze jakby osiągamy go, tak? I w momencie, kiedy nie mamy celu, to my też nie będziemy mieć motywacji do zmiany, tak? No bo do czego my dążymy? Więc warto jest też sobie przeaktualizować, zastanowić się, jaki był ten cel mój początkowy, czy czegoś się nie zmieniło, czy ja może coś innego chciałbym osiągnąć totalnie. Więc tak jak mówię, ta aktualizacja naszego życia wtedy, jakby przed procesem podjęcia, przed jakby zrobieniem tego pierwszego kroku, a teraz jest po prostu bardzo ważna. W takiej sytuacji, kiedy mamy już te wszystkie informacje, mamy wiedzę na temat tego, czy mamy jakieś przekonania negatywne, czy pojawił się u nas lęk, jak zaktualizowaliśmy sobie nasze życie, warto się zastanowić, jakie mogę ja z tego wnioski wyciągnąć, tak? I w tym momencie, kiedy mamy wnioski, to możemy, myślę, wtedy zrobić plan działania, tak? Który jest oparty na realnych moich możliwościach, realnych zasobach, które mam w tym momencie i opracować nowy plan, tak zwany plan naprawczy, można powiedzieć, aby ta moja motywacja wróciła do momentu, kiedy ja działam, kiedy ja mam ochotę robić iść, że tak powiem, po tej mojej drabinie celów. Także myślę, że to jest bardzo takie skuteczne i jest to naprawdę rzecz, która się sprawdza. Daj mi znać w komentarzu, czy miałeś kiedyś taką sytuację, kiedy Twoja motywacja spadła. Myślę, że jest to częsta sytuacja, która pojawia się w naszym życiu, dlatego jestem ciekawa, jak Ty sobie z tą sytuacją dałeś radę. Dziękuję bardzo za oglądanie.